Siemanko ziomeczki, jestem aibeert, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Witam was w grze Minecraft klasycznie. To jest mapa fabularna. Nie wiem, czemu mi laguje, aha, dobra, wiem czemu. Mm, to jest mapa fabularna od autora Pawcik. Nazywa się Dzień Zagłady. Jest bardzo fajną mapą fabularną. To jest opowiadające o, no, o jakiejś apokalipsie zombie. Ja przepraszam, że nie było aż tak długo odcinków, to była moja najdłuższa przerwa. Ale no po prostu nie miałem co nagrywać, no. Serwera, na którym grałem, nie ma i raczej nie będzie. Odbywają się streamy na moim Twitchu, aibeert jeden, a jeszcze dam pewnie linka w, w opisie. Nie streamuję codziennie, nie streamuję regularnie, po prostu jakoś tak będę, odpalam się mniej więcej osiemnasta, jakiej mi się chce, no coś takiego głównie. O, klasyk. Zaczynajmy już po prostu gierkę. Nie będę wam czytał, bo jestem słaby w czytaniu. Jak mogliście przeczytać, zatrzyma, zatrzyma, możecie zatrzymać sobie film, jeżeli nie zdążyliście. To był nasz przyjaciel Frank, który powiedział, że <clears throat> coś tam są jakieś zapatrzenie w bunkrze, sam sam nawet tego. A zostawiłem ci w skrzynce. Nie jest tego dużo, ale starczy, aby dotrzeć do bunkra. Odłożymy to tu, bo nie ma tu jakichś koordynat lub coś. Dagger, sikiera. Siekiery raczej pewnie będę bił. Charcoal jakiś. Mapa ma własne tekstury, ma też mody. To są, to są najgorsze, że to jest raw. No dobrze. Niestety mamy noc. Tu coś jeszcze jest. Bibel. Podstawowa rzecz. Będzie dużo żarcia. Dzięki temu.
Temu. Ale ja nie mam komputera, żeby jej nagrać, bo bardzo chciałem ją nagrać. Mm, żeby to nagrać. Ale wow. Jest tyle rzeczy pozmieniane. Potrzebne mi by było drewno. Nie wiem, jest to jakaś droga do tego bunkra? Poczekaj chwilę. Jeszcze, jeszcze raz przejrzę tą książkę. To mi jedną wezmę. Mm. I to było tu. Mm. Gdy wyjdziesz z domu głównymi drzwiami, idź cały czas na wprost, na pewno trafisz. Okej. Wezmę to, może się przydać. Jakieś drewno by mi się przydało, albo zakoszę są pochodnie. No. Dopóki nie mam tarczy, to mogę tak łazić. Najgorsze jest noc. To jest w ogóle. <clears throat> Te pająki jakby no. Co ci się stało? W-, e, jedyne co wgrałem, dograłem to Optifine'a sobie dograłem, ponieważ może mi aż, żeby to jakoś płynnie działało. Wszystko, o, jest tam coś. Nie wiem, powiem szczerze, czy powinienem zabijać na przykład. No dobra, wiem. E, zwierzęta, czy nie powinienem ich zabijać? Jak będę bardzo potrzebował żarcia, to pewnie będę je zabijał. Dobra, mamy jakiś tu budynek Military Zone. Woda. Jest to custom N P C, więc to tego. Mapa jest naprawdę bardzo dobrze zrobiona. Stara strzykawka, nie wiem, wezmę, może się czegoś przyda. Mogę to zażyć, czy coś? Raw beef, potato, o, ziemniaki, kozak. Mm.
Notatka Józefa. <clears throat> Zostałem przydzielony na jakiś czas do wieży, aby przyjmować ludzi do badań. Zanim wpuściliśmy ich do bunkra, ludzie panikowa, panikują. Czasami robi, robi się tutaj zamieszanie, ale staramy się nad tym zapanować jak tylko możemy. Już niedługo kończymy tutaj naszą robotę, ponieważ została już tylko garstka osób do przebadania. Czyli mamy jakiegoś Józefa, który badał tych, no, czy są zdrowi, czy nie, czy można wpuścić ich do bunkra. Nie, ogółem fabuły tutaj nie pamiętam zbytnio. Trochę pamiętam, ale to no. O, fajnie. Proszę wchodzić pojedynczo. Okej. A i pochodnie nam się. Ale głupio wygląda. Mm. Czemu ja tego otworzyć nie mogę? Rotten Flesh, tutaj jakieś notatki. Na razie w sumie o. E, jestem już <clears throat> po bunkrze. Niedługo powinna dotrzeć tu moja siostra. Mam nadzieję tylko, że będzie cała i zdrowa. Edward Scott. Nie chciałem nikomu o tym e, mówić, ale podczas podróży do zatrzymać z głodu. Znajomy mogą, znajomy pomógł mi się przedostać do, bez badań do środka. Napiska. Mam gorączkę i wszystko mnie boli. Gdy, e, czyżby to jednak e, wdała się infekcja? Oby nie. Mam nadzieję, że wojskowi nic nie zauważą. Edward Scott. Zostawimy to tu, niech ma. Zegarek może się do czegoś przydać, jakbym chciał. Nie wiem, czy tutaj można tryhardować, że... A klucz Jacoba jakiś. E, jestem w bunkrze, ale zabronili tutaj wnosić jakiekolwiek broni. Każdą broń, którą znaleźliby u nas... By u nas... Co? Każdą broń, którą znaleźliby u nas, idzie od razu... Aha! Na dół do magazynu pod klucz. Nigdy mm, obiec... Nigdy, niby obiecali, że oddadzą ją przy wyjściu, ale ja im nie ufam, dlatego schowałem Nawet jeśli ktoś znalazłby tą skrzynię, to i tak nie ma klucza do niej. Jacob. Jednak będę wam to czytał, bo... A w sumie to wezmę, może się przydać. Apple. O, kolejna notatka. O, notatka Franka. E, jeszcze wszystko nie ma. Jestem już w bunkrze z resztą ludzi. Mamy tutaj prąd, wodę, żywność, miejsce do spania, a co najważniejsze, jesteśmy tutaj bezpieczni od tych szwędaczy. Sam bunkier może i nie jest w dobrym stanie, ale pewno wiele wytrzyma. Dodatkowo jest tutaj uzbrojenie wojskowe, wojsko, wojsko, uzbrojone wojsko, więc nic nam chyba nie grozi. Frank. Okej. No jak widać, to wojsko tak mało coś dało. Tutaj kolejni żołnierze i jacyś. To nie, wy-, to nie wygląda jak zombie, tak? Nie wiem, jak kawaii zombie <laughs> jakiś. Co to jest? A to jest drewno chyba. Tak? Dark wood pla-, Dark oak plants. O, okej. Planks. A zbiorę w sumie to. Mam siekierkę, zapomniałem. Gdzie mam sensitive'a? E, nie będę też aż tak yy, długich odcinków robił, bynajmniej się postaram. Kolejny jakiś. Mogę ci wziąć ten garniak? Nie mogę. Oddawaj tam pochodnie. Aż, o. Nagranie. Notka, no, jakieś notatki. Zaraz to przeczytamy. To się nie da otworzyć. Kilo, a nie, to jest dirt. O, jest zbrojownia. Poggers. Nie, to oddawaj to. Okej, mamy full iron set. Miecz. I broken barrel. <clears throat> Okej. Więc czytamy te notatki. Notatka Gana. Jakoś tak się chyba czyta. Wraz z moim od wojska stacjonującego w laboratorium kazano nam utworzyć tutaj e, bliższy punkt schronienia dla ludzi. Do laboratorium jest niedaleka droga, a my musimy chronić jak najwięcej osób, ochronić jak najwięcej osób.
E, ja jako kapitan mam być dowódcą tego bunkra. John Keegan. Okej. Kurde. Czyli tam odkładamy. Może jakąś informację nam się do... Jest to stary bunkier. Znaczy, jest to stary bunkier. Przedwojenny, lecz pozosta- zostało jeszcze kilka rzeczy, takie jak stare ma- materace i łóżka oraz inne przedmioty. Resztę zagospodarujemy sami. Szczególnie musimy zaopatrzyć się w jakiś punkt medyczny. Mamy ze sobą lekarza, więc w razie czego będziemy mogli pomóc rannym. Okej. Głos mi siada. <clears throat> Przepraszam. E, nie możemy przy... Najpierw muszą przejść badania. W wieży obok, czy nie są zainfekowani. Mm, jeśli zaraza wda się do bu... wdałaby się tu, będzie po nas. Dla bezpieczeństwa innych nie możemy tak ryzykować. No i tak średnio sprawdza się to, jak widzę. Ktoś musiał przedostać się do... Naraził na, na niebezpieczeństwo nas wszystkich. Czas się stąd wynosić. Gdy próbowałem ratować innych, sam zostałem zainfekowany. Nie ma dla mnie już ratunku. Moja służba kończy się tutaj. John Keegan. <clears throat> List do osób, list osób badań. No to jest zwykła książka, tego nie otworzę, to też wywala. Drzwi do magazynu. Okej, już miałem zabierać tą dźwignię. Eee, jakiś coś. Jakiś żarcie zawsze. Ja to Rotten Flesha też nawet będę brał. Może się przydadzą. <clears throat> Cooked pork. O, ironowy pickaxe. Poggers. Pumpkin pie. List od Franka trzy, ok. Melon zrobił farmę automatyczną. <laughs> Dirt mi niepotrzebny. Rotten Flesh i Rotten Flesh. <clears throat> To znowu ja, Frank. Pewnie zdziwiłeś się, gdy tutaj wszedłeś. Ktoś z górnego poziomu wniósł do bunkra infekcję. Sam się dziwiłem, skoro wszyscy przed wejściem do środka musieli przejść badania. Ale nie czas, żebym o tym, o tym myśleć.
Musimy wynosić się stąd czym prędzej. Kazali iść nam do laboratorium. Może znaj- znajdzie się również miejsce dla nas. Będę zaznaczał drogę dla ciebie drewnianymi słupkami, abyś mógł iść za mną. Dla naszego dowódcy Johna nie udało się przeżyć, dlatego poprosiłem ludzi, aby zostawili trochę zapasów dla ciebie. Frank. Dzięki, Frank. Zostawię tą notatkę, może się przyda. Tak. Notatki Josepha. Joseph. Jacob to był ten z pistoletem. To, to już mogę odłożyć. Te stare strzykawki, Spider, Spider Eyes sobie wezmę. Um, chyba tyle. Możemy chyba wychodzić już z bunkra. A nie, jeszcze to jest punkt medyczny. Ale ten flesze. Tutaj jest ciasto, założę się. I tu nic nie ma, bo to są slaby. Sypialnia trzy. Okej. Więc robimy już stąd wyjazd. Fajnie, że mamy, udało nam się zebrać zbroję. Szkoda, że nie mamy tarczy, ale bynajmniej jest dzień. E, teraz drewniane słupki. Tam są chyba, tak, dobra. Mm. Zapomniałem, że to się nie da pływać. Mamy jak coś czternaście hejbeli na tego, na ewentualny opadek, bo nie mamy jeszcze wiadra. Eee, nie są w tom jeszcze, dobra. A te zwierzę... Dziwny... A nie, dobra, nieważne. Miałem mówić, że owce nie są zmienione. Mm. Myślałem, że to lava pool. Tam jest lava pool. Co co, widzowie, idziemy do Netheru. O chwilę, tam jest węgiel. Wezmę sobie węgiel. Dwa, dwa, ale wezmę, nie? Eee, tam są następne. Kurde, zapomniałem o tym, o tym Jacobie. Wracamy się do bunkra. Czy, czy blisko bunkra. Pod jakimś... E, jestem w okolicy bunkra, dobra. Nie mówi nam gdzie. A szkoda. Dobra, już widzimy tą wieżę całą. A tu szybko jedzenie spadło na tej wersji. Ja pierdzielę.
Mm. O, tu coś jest. Jakaś wełna. A, tu jest e, klucz. O, Iron Bullet. Iron Gun. Spoko. Mamy pistola i możemy spadać. E, w sumie. Dotrzemy do jakiegoś miejsca i będę kończył odcinek, bo nie lubicie długich odcinków, wiem to. Cooked pork chop, żebym nie musiał non stop żreć wszystkiego. Bo mnie to trochę irytuje. Or... Jaki to jest poziom trudności? Hard. Czemu tu nie ma zombiaków? A chyba powinno się respić zombiaki w dzień. Nie wiem, ja wszystko zrobiłem dobrze, o ile dobrze wiem. Czytałem informację, jeszcze doczytam ją poza odcinkiem. Może dzisiaj będę miał taki... O, jest to jakiś namiot. Czy coś, nie wiem. Slingshot. Fajnie. Mamy procent. A chwila, czy tam niczego nie było jeszcze, bo... Gościu, miałeś coś przy sobie? Yy, co mi wywalić? Raw beef. A nie, zjem to w sumie. No lepiej to wiedziałem. Mogę od ciebie? Nie, nie mogę. Jest tu jeszcze coś? O, słabizna. <laughs> Taktyczne F pięć i szukamy, czy może coś znajdziemy. Tam jest iron, ale nie powinien, nie wiem, czy powinienem tak to robić, że mine, mining i tak dalej. Czy może powinienem brać rzeczy z tych, co mi dadzą. Spruce Forest potem. No ja pierdół, ale to się szybko jedzenie kończy. Na hardkorze mnie już się tak szybko nie kończy. A nie pływam non stop elytrą. Znaczy nie pływam, nie, nie latam. Mm. O, jest tu coś. Już zobaczę, ile minut nagrania jest. Yy. dwadzieścia jeden minut. To możemy jeszcze tu posiedzieć. Mamy dziewięć minut. Stare lekarstwo. Super <laughs> lekarstwo. A poison. Raw salmon. List od, o, list od Franka. Jesteśmy już spory kawałek od bunkra.
Nam tutaj odpocząć pod warunkiem, że zabierzemy ich ze sobą. Niestety kilka godzin później stracili jedną osobę. Zwała się Amanda. Przyszykowaliśmy jej ładny grób i pochowaliśmy ją na wzgórzu. Frank. Okej. Żadnych informacji. O, dobra, to jest locked. Idziemy sprawdzić grób, nie? <laughs> Walić, nie wiem. Idziemy odkopać grób. Na wzgórzu. Czyli pewnie tym wzgórzu. Chyba że tamtym. Ale nie wiem. Jak to oglądałem to trzy lata temu, to pamiętam, że na to. No właśnie. Rip Amanda. To są deski, dobra. Czyli siekierką. Okej. Kozak. Masz jeszcze trzy, trzy dodatkowe. Klucz Jacoba mogę tu ułożyć. Masz zapasowy, taki inny. Zakopię go znowu. Żeby nie było. Wiem, że nie, ja nie jestem stworzonym do gier fabularnych, ja, ja po prostu robię wszystko szybko. I no. Ja jestem walonym. No. Ale to nie było tu, tylko tu. Notatka Amandy. Nie wiem, na razie zostawię to tu, tu, tu. E, notatka Amandy jeden. Jesteśmy już kilkanaście kilometrów od domów. Niedługo powinniśmy być blisko bunkra, w którym wszyscy mówią podobno, mają tam wszystko, co jest potrzebne, żeby przetrwać tą apokalipsę. Amanda Scott, czyli to była ta siostra tego bunkra. Amandy dwa. Niedawno, przysz niedawno przyszła jak tu jakaś grupka ludzi. Powiedzieli nam, że nie mamy po co iść do bunkra, ponieważ zostały już zajęte przez zarażonych. Idą w stronę laboratorium, które chroni wojsko, ale prosiliśmy, prosili nas, czy mogliby, czy mogli odpocząć tutaj przez jakiś czas. Oczywiście za, zgodziliśmy się pod warunkiem, że zabiorą nas ze sobą. Zapytałem się o mojego brata, Edwarda Scotta, i powiedzieli mi, że był w, z moim, był z nimi w bunkrze, ale niestety nie udało się Nie udało mu się, ponieważ został zainfekowany. Smutna muni, smutka, smutna minka. Widzicie, ja muszę za każdym razem tym kluczem walonym otwierać. E, podczas gdy tamci odpoczywali, ja poszłam szukać jakiegoś jedzenia, aby nie umrzeć z głodu. Podczas podróży nie wiem, jak się stało, ale skończy... zaskoczył mnie jeden ze szwendaczy i ugryzł mnie w rękę. Prosiłam przyjaciół, żeby, że gdy umrę, to żeby upewnili się, że, że się nie zmienię. Nie chciałabym stać się jednym z tych potworów. Teraz będę mogła zobaczyć się z moim, ze swoim bratem. Amanda Scott. Trochę sadgę, no. <laughs> Co mogę innego powiedzieć? Kinda sadgę. Fuck, noc. Mm, moim zdaniem, ja już będę kończył ten odcinek. E, bo nie chcę, żeby ta seria skończyła się na jednym odcinku, tylko na kilku. E, więc jeszcze raz, jeżeli będziecie chcieli obejrzeć live'a, prawdopodobnie będzie możliwe, że dzisiaj o osiemnastej zacznę, tak? Jeżeli się ze wszystkim wyrobię, z lekcjami i tak dalej. E, na Twitcha, dam linka do Twitcha w opisie. Wrzucę ten film pewnie tak gdzieś o jedenastej, coś takiego. E, więc komentujcie, subujcie, na razie i cześć.